Hej, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu, witam w kolejnym odcinku z gry Welcome to the Game. Podchodzę do tego nagrywania po raz jakiś czwarty, bo za każdym razem albo nie włączyło mi się nagrywanie, albo coś mi się crashowało i jestem już po prostu troszkę zniszczony tym wszystkim, bo raz mi wyskoczył na mordę centralnie, odwracam się, gaszę światło, zapalam światło, odwracam się, on mi wyskakuje na twarz, to krzyknąłem aż, przepraszam, krzyknąłem. Yy, naprawdę krzyknąłem. Dobra, ciśniemy, zbieramy kody, proszę. Woohoo! Szybka imprezka. To będzie speedrun. trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy, tak? Tak jest. trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy. Lecimy dalej. Co nam tutaj zostało? Ogólnie ja już prawie ogarniam tę grę. No ale czasami niestety mnie hakują i potem ja nie jestem taki dobry. Dobra, wszystko mi się nagrywa, wszystko powinno być teraz git. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, mamy to. Zablokowaliśmy. Zadziała teraz stronka? Nie, nie zadziała. Eee, co? O, forgive me, forgive me. Może będzie miał tym razem dla, dla mnie kodzik. Czy nie? Ostatnio, ostatnio się na mnie obraziło. I no, nie pokazuje mi kodów. No, dzisiaj jest tak samo. Forgive me już nie jest takie fajne. Legion. Legion. Nie, Legion powinien mieć kod gdzieś tutaj, ale nie ma. Więc możemy od razu stąd wyjść. Eee, nie wiem, co tutaj jeszcze było. Is Evil? Tam coś jest? Zawsze wydaje mi się, że tam może coś być. Nie, nie ma. Eee, może... Illuminati? Nie, Illuminati jest późno, otwarte. Co ja robię w ogóle ze swoim życiem? Black... O Jezu! Dlaczego to mnie zawsze wystrasza? Czego mnie ten dźwięk wystrasza? Ja się za bardzo wkręcam w tę grę. Outlast może postać. A może ja po prostu teraz się nastawiłem na granie w horrory. Zobaczcie, teraz sobie gram i potem będę się bał nawet naj, najmniej strasznych horrorów na świecie. Myślicie, że to jest możliwe? Myślicie, że takie coś może mieć miejsce? Działa? W dupę jeża. Nic nie działa. Family Drug Shop, Father Donald. Nawet nie działa Father Donald, chociaż on też się otwiera jakoś później. Dobra, więc sobie poczekamy. Pierwszy dzień spędzimy na Deep Wiki jeden. Może mnie nie przestaną ten... Mm, przestaną mnie tutaj śledzić. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Powinno być na dole. Tutaj też chyba nie, nie potrzeba nic klikać. Nie wiem. Mogę się mylić i mogę wszystko chrzanić teraz. A mogę mieć rację. Ró- różnie to bywa. Mam dopiero jeden kod, więc dupy to nie urywa. Chociaż znalazłem to dosyć szybko.
A. Kto by się spodziewał, że na tej stronie nic nie będzie? Pounds. The Butcher. A właśnie, zobaczę Butchera. Może Butcher coś dla mnie ma. Halo Mayday, panie Butcher? Czy coś pan dla mnie ma? Mm, na razie nie. Panie Butcher. Panie Butcher. Proszę, miej coś dla mnie. Mamy to! Mamy to. Panie Butcher, dziękuję bardzo. C siedem E D. Dobra, dwa kody. Szybko nawet. Trzy minuty, dwa kody. Speedrun. Speedrun. Dobra, zobaczymy, czy działa Father Donald. Okej. Nie, Father Donald.
Then I saw a great white throne, and him who was seated on it.
Jezu, wystraszyłem się.
From his presence earth.
Wystraszyłem się. Naprawdę, Father Donald mnie wystraszył. Dobra. Illuminati. Nie, Illuminati to jednak trzecia i się odpala. Yy, double up, Chip six, jeszcze sobie luknę tutaj. Nope. Black Hat Post. Tutaj chyba też nic mnie nigdy nie zaskoczyło. Może tu? Nope. Dobra, może Warehouse. Fuck. Nie, Warehouse chyba nie pyknie, chociaż jest... Co się stało? Już przestał działać? O drugiej przestał działać Warehouse? Aha. Okej. Mhm. Spoko. Yy, może o drugiej się jednak Illuminati odpala. Nie, o trzeciej. Dobra, muszę pamiętać. Czy któreś z tych stron może się odpali o drugiej? Halo, halo. Chyba nie. Po czterech godzinach mam ten pierdolony link. No i może coś się uda teraz wyklikać tutaj. Nie wiem. Może Dollmaker mnie nie zawiedzie. Daj mi kod! Daj mi kod! Dziękuję. Patrzcie, jak idzie. jeden, dwa, trzy mamy już. Już mamy jeden, dwa, trzy. To jest po prostu szczyt. Proszę bardzo. I w serczu. I czwóreczka. Nie, dobra, nie mogę teraz się... Nie mogę przegrać. Bo tam są wszystkie moje kody. Jeżeli mi się coś schrzani... O nie. Pyk, dobra, pyk. Pyk.
Co? Co się stanęło? Dlaczego to nie zadziałało? To było dziwne, powiem szczerze. Przecież akurat było dobrze. Dobra, cztery kody. Na razie jesteśmy w miarę bezpieczni. Yy. Takedown Man czasami też tutaj z- daje nam jakiś kodzik. Dobra. Śmigamy. W poszukiwaniu kodu. Chyba nic tutaj nie znajdę. Ale muzyczka jest dobra. Ta, ta, wjeżdżam na beat. A, sorry. Wjeżdżam na beat, ta, szukam kodów sobie, tutaj nie ma nic, nie, nie, przegrywam, bo łapie mnie ten pierdolony ruski assassin, ta. Nie ma tu nic. Nie ma nic, nic. Jestem raper, ta. Gówno, nic tu nie ma. Nawet mój rap nic nie dał. Eee, gdzie mogę jeszcze coś znaleźć? Tutaj, tutaj mogę. Ale to nie działa, strona nie działa. Nie słyszałem jeszcze żadnych dziwnych dźwięków. Więc jest jakiś plus, tak? Tango down. Tutaj też się zdarzy czasem, że coś zadziała. Fuck, nie zadziałało. Zazwyczaj na rezultach jest. Ale sprawdzę, klikając wszystko. Może jest szansa. Bo przydałoby się jednak to zdobyć. Nie powiem, że nie. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Już nie chcę tej muzyczki, bo jest creepy trochę. Hot Burners też. Tam może coś być. Uwaga! Nie, Glock mnie oszukał! Glock, czemu mi to zrobiłeś? Fuck, czyżby tu nie było broni? Nie. Czyżby tu nie było ukrytej... U... O, puknęło coś, kurwa mi. No. A!
Dobry wieczór.
Dlaczego? Kurwa. Dlaczego to tak działa? Ja pierdolę, dlaczego? Dla, dlaczego tak szybko? Kto mi wytłumaczy? Wytłumaczy mi ktoś to? Niech mi to ktoś wytłumaczy, bo, bo się stiltuję zaraz. Dlaczego? Raz grałem, raz grałem, czternaście kurwa dni. Nawet nie zwracałem uwagi na to, na ten samolocik pierdolony. Grałem, po prostu klikałem sobie, nawet nie gasiłem światła. Grałem czternaście dni. Nic, wyjebane. Teraz zwracam uwagę na wszystkie szczegóły i ten skurwiel po dwóch, trzech dniach mnie łapie? I jeszcze ja krzyczę? Dziękuję za oglądanie.